Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam dzisiaj na recenzję książki od wydawnictwa Wilga Małpka Wiercipiętka. Jest to przecudowna historia, opowieść o tym, jak małpka, no wiadomo, małpki nie lubią siedzieć w miejscu, małpka musi ciągle coś robić i małpka bardzo, no może nie tyle rozrabiała, była po prostu bardzo ciekawa życia. No i mała ciekawska małpeczka, wszystko chciała robić, wszędzie chciała się znaleźć, wszystko chciała wiedzieć. Zwierzęta, które tutaj widzicie, spotykała na swojej drodze mieszkańcy lasu, w którym małpka właśnie żyła, no, chcieli ją namówić do tego, żeby nie była taką szaloną, zwariowaną wiercipiętką. Tukan jej tutaj mówi, widzicie, żeby usiadła spokojnie na 5 minut. No ona nie umie po prostu tego zrobić. I wszystkie zwierzątka, które tutaj się przewijają przez opowieść, właśnie próbują ją namówić do tego, żeby troszkę się uspokoiła. Nawet leniwiec próbował ją tutaj przeprowadzić na swoją stronę, ale małpce się to nie udało. W końcu zwierzęta były już bardzo zdenerwowane, bo przyszła noc, małpka nie chciała iść spać i nietoperz namówił małpkę, żeby udała się bardzo daleko na takie jedno drzewo, gdzie nie będzie nikomu przeszkadzać. Było to drzewo no, bardzo daleko i nikogo tam innego oprócz małpki nie było. Ona w końcu sobie zdała sprawę, że jest tam sama i co gorsza, nagle przyszła potworna burza, ulewa, burza, wiatr straszny. Małpka chciała ostrzec mieszkańców, którzy właśnie nie byli zbyt przychylni do niej nastawieni, ale ona chciała ich ostrzec, bo gdyby burza ich złapała pod drzewami czy na drzewach, no to mogłoby być z nimi różnie. No i małpka zaczęła szybciutko wracać, ścigać się z burzą, żeby ostrzec zwierzęta. Udało jej się to zrobić. Wszystkie zwierzęta skryły się w jaskini nietoperza, ale nie było małpki. No i co tam się stało? Tego już Wam nie zdradzę, ale zwierzętom zrobiło się bardzo źle, że ta małpka nie przyszła z nimi do tej jaskini. Książeczka ma piękne wnętrze, kolorowe i bardzo fajnie się czyta historię. Ona się kończy dobrze, więc nie obawiajcie się, ale nie będę tam już dalej zdradzać, co się działo. Małpka Wiercipiętka, piękna historia, a więcej o niej na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam gorąco i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.